Słuchajcie, takie maleństwa są takie słodkie! Jeszcze tak cudownie pachną, tak delikatnie, że za każdym razem, jak on tak sobie leży i śpi, to mam ochotę go tak mocno wycałować. Po prostu to jest silniejsze ode mnie. No ale nie mogę, no bo by się obudził, nie? W ogóle dzisiaj Nikodem w nocy nie dał nam za bardzo pospać. Obudził się o drugiej w nocy i nie spał przez dwie godziny. Paweł wziął go na ręce, bujał go, tulił. Minęło pierwsze trzydzieści minut, nic to nie dało. Ja go przebrałam, nakarmiłam, minęła kolejna godzina, on dalej aktywny, dalej się tak na mnie patrzył. Także nie jesteśmy już za bardzo wyspani, ale w sumie wiecie, to już jest codzienność, ja już się do tego trochę przyzwyczaiłam. Za godzinę jedziemy do lekarza, żeby go zważyć, żeby go ponownie zmierzyć, sprawdzić co z jego oczkami, bo wydają mi się trochę za żółte i boję się, żeby to nie okazała się żółtaczka. Zobaczymy. Przed wyjściem muszę jeszcze go spakować, nakarmić i oczywiście przebrać, bo podczas takiej wizyty patronażowej dziecko rozbierane jest do naga, także nie chcę, żeby miało pełną pieluszkę. Ale ogólnie tak słodko śpi, że nie chcę go ruszać i ciężko będzie mi go teraz przenieść do łazienki, bo się po prostu obudzi. A on dopiero co zasnął, no.
Kojarzycie taki stan, jak się chodzi na przykład na imprezę i nie śpi całą noc, albo się śpi godzinę tylko i rano tak człowiek wstaje, w brzuchu tak dziwnie się czuje, jest taki niewyspany, taki... No to my tak mamy generalnie dzisiaj, <laughs> może nie byliśmy na żadnej imprezie. Jest bardzo ciekawe, ja dawno nie byłem na żadnej imprezie, więc mogłem sobie teraz przypomnieć, jak to jest. No, także Nikodem, my tu dla ciebie takie poświęcenia, chociaż nie wyspać się to jeszcze nie jest takie poświęcenie. Poświęcenie to jest oddać komuś nerkę. O, o! Ale też byśmy ci oddali. Zresztą mama chyba, bo ona ma twoją grupę krwi. Ja bym mógł mu coś oddać, czy nie?
Eee, spadek mu oddasz.
Nie, ja jestem... Ja, no chyba tak, bo ja jestem po chemii, ja nie mogę nic oddać bratu, przecież nie mogłem dać szpiku, bo się nie nadajesz do transplantologii po chemioterapii.
<laughs> Powiem Wam, że ja naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio ubrałam spódniczkę, bo do tej pory mimo wszystko w tym roku cały czas byłam w ciąży, a potem miałam połóg, więc ten brzuch był bardzo duży i po prostu nie byłabym się w stanie wcisnąć w jakąś spódniczkę, ale dzisiaj proszę bardzo. A! Zmieściłam się, do tego ubiorę taki płaszcz. Kupiłam go kiedyś w Zarze na jakiejś mega dużej obniżce. Kosztował, nie wiem, ze sto ileś złotych. Stylówka wygląda tak. Mm. Paweł robi najlepsze herbaty na świecie. Mam już przygotowane siodełko, wszystkie rzeczy i lecimy do lekarza.
Jesteśmy już po wizycie u lekarza i powiem Wam, że tak jak myślałam, Nikodem waży już prawie cztery i pół kilograma. Pani powiedziała, że ma troszkę żółte oczy i ma śniadą karnację, ale w sumie ciężko się dziwić. Paweł jest, <laughs> jak to powiedzieć, jest Polakiem, ale faktycznie no Nikodem też jest troszkę ciemniejszy niż ja na pewno. Jest bardziej zbliżony do Pawła, zdecydowanie. Szczerze, to ja się bardzo cieszę, że on ma taką karnację, bo mimo wszystko ja nie lubię być blada, a jestem blada, zobaczcie na tą rękę. Jak porównuję w ogóle moją rękę do Pawła, to jest bardzo duża dysproporcja. Także fajnie, że ma ciemniejszą skórę. Super by było, gdyby miał oczy po mnie, czyli zielone, bo takie połączenie, wiecie, ciemna karnacja, zielone oczy. Wygląda troszkę, wydaje mi się, lepiej niż tak standardowo, czyli ciemna karnacja i ciemne brązowe lub piwne oczy. Teraz Paweł poszedł po psa, zaraz pojedziemy na śniadanie, także to będzie nasza pierwsza wizyta z Nikodemem w restauracji. Jestem ciekawa, jak się będzie sprawował, czy nie będzie płakał, czy nie będzie marudny. Trochę się stresuję i od miesiąca nie wyszłam z domu na miasto. Także to jest dla mnie bardzo duże wydarzenie. Nie tylko dla mnie, ale też dla niego. Wybraliśmy takie miejsce, które nie jest bardzo zatłoczone. Zazwyczaj tam jest bardzo mało ludzi, no ale jak będzie płakał, to po prostu no, wyciągnę pierś i go nakarmię. Ja w ogóle jestem przeciwniczką takiego myślenia, że kobieta, która karmi, powinna pójść do łazienki, najlepiej się schować. Wiadomo, ja nie chcę tak ostentacyjnie wyciągnąć tą pierś, żeby wszyscy widzieli. Przykryję się pewnie jakąś chusteczką, jakąś pieluszką albo zasłonię pierś, nie wiem, moim ubraniem. I wydaje mi się, że naprawdę nie ma w tym nic dziwnego, przecież ja tam nie będę paradować z gołym biustem w tej restauracji. Nie! Może się nawet okaże, że Nikodem będzie słodko sobie spał i nawet nie będzie wymagał karmienia. Zobaczymy. Ale na pewno nie będzie tak, że będę się chowała po toaletach i będę tam siedziała czterdzieści minut, aż Nikodem się naje. No bez przesady. Przyjechaliśmy na Wilanów i jesteśmy w miejscu, w którym kiedyś mieszkaliśmy i trochę mnie łapie taki sentyment, bo przecież przychodziłam kiedyś tędy setki razy. I teraz tak jakoś miło się wspomina i mi się łezka wokół kręci. Idziemy na śniadanie. Przyjechaliśmy do miejsca, w którym bardzo często byliśmy, jak byłam w ciąży. Pamiętam, że lubiłam tutaj zamawiać tosta na słono, bo miałam wtedy bardzo ochotę właśnie na słone smaki. Teraz myślałam, żeby zamówić coś słodkiego, ale jednak postawiłam na to, co wybierałam wcześniej, czyli tost bekon.
Mmm, sosik rewelacja.
To po prostu musiało się tak skończyć. Pięć minut posiedział i już nie da mamie pojeść. I jeszcze się śmieje.
No i tak jak myślałam, wyjście z Nikodemem do restauracji nie będzie za łatwe, ale przynajmniej wybraliśmy takie miejsce, w którym nie było ludzi i tak ukradkiem wyciągnęłam pierś i go nakarmiłam, no i się uspokoił. Także pierwsze karmienie w miejscu publicznym zaliczone. Przebrałam się, umyłam włosy, bo nagrywałam przed chwilą reklamę dla banku i w ogóle powiem Wam, że jestem mega dumna, bo bardzo ciężko jest mieć jako influencer współpracę z bankiem. Trzeba być bardzo wiarygodnym. Oni takich twórców na maksa sprawdzają i weryfikują, żeby nie mieć żadnych dram, żeby nie byli kontrowersyjni, żeby nie reklamowali, nie wiem, alkoholu. I udało się, wybrali mnie, także aaa, na maksa się cieszę, bo jak już jakiś twórca ma współpracę z bankiem, to znaczy, że jest w miarę sprawdzony. Zapytacie się mnie, Ula, co robisz w wolnym czasie? To już Wam mówię. Jak znajdę chwilę, to zajmuję się na przykład prasowaniem. Zobaczcie, ile tego jest. To są te pieluszki, które Wam ostatnio pokazywałam, jakieś tam ubranka dla dziecka, więcej ubranek dla dziecka. I to jest dopiero mała część rzeczy, które powinnam wyprasować, bo tutaj macie <laughs> resztę. To już chyba zostawię Pawłowi. Nie, no nie wiem jeszcze, co z tym zrobię. Może wezmę się za to jutro, ale naprawdę jest co robić. Przyszłam do łazienki, bo właśnie sobie przypomniałam, że w tym roku nie dałam nic Pawłowi na Dzień Chłopaka. Ale dlaczego? Już Wam mówię. Bo trzydziestego września byłam w szpitalu. trzydziestego września urodził się Nikodem. Także musi zrozumieć, ten prezent cały czas czeka w mojej garderobie, także idziemy mu go dać. Proszę, to dla Ciebie.
Dziękuję.
<laughs> Czego masz taką minę?
Bo wyobraziłem sobie, jak zakładam je teraz do tych dresów.
Paweł bardzo często chodzi w takich laczkach i zazwyczaj one są matowe.
To nie są laczki, to są pantofle. Ja jestem prawdziwym pantoflarzem, więc przynajmniej ostatnio.
Pantofle. I pomyślałam, że fajne będą właśnie takie z połyskiem.
Tak, są bardzo eleganckie.
Bardzo.
Wyglądają tak, że się nadają nawet do smokingu, więc dziękuję.
No tak.
Idealne będą na zimę i te minus pięć stopni. <laughs> Nie chce mi się iść po skarpetki, bo ja już jestem w ogóle gotowy do spania, jestem w piżamie.
Ja... A ja bym bardzo chciała, żebyś tutaj zrobił pokaz mody w tym dresie.
Słuchaj, nie ma problemu. Nie, ale bardzo ładny krój wybrałaś.
Bardzo ładny.
Niezwykle rzadki jest taki nosek.
Ale powiedz, że ci się podoba.
No, podobają mi się.
Ale pierwsze wrażenie to była taka konsternacja trochę, tak?
Yy, nie, ja się po prostu czasami tak zastanawiam i mi myśli uciekają <laughs> w sto różnych miejsc, no tak mam.
Nie? Ładne?
Ale ładne są, no.
Ładne.
Znaczy, ja, ja nie jestem youtuberem dla dwunastolatków, który, wiesz, wybucha nagle, wow, wow, ale fajne buty!
Pokaż. No tak, no tak.
Ja tak nie przerysowuję swoich...
Nie, no wiem, pokaż. Słuchajcie, Paweł, Paweł ma takie piękne nogi, długie, jak modelka.
E...
<laughs> I się zawsze śmieję, że masz lepsze niż ja.
Ja zawsze ich wstydziłem, że mam takie chude.
A pokaż do kamery. Umiałbyś tak dać nogę do góry?
Ula, słuchajcie, dzisiaj się spłakała, że ma drugi podbródek.
No bo powiem wam tak.
Dziewczyna jest miesiąc po porodzie.
Nagrałam się i patrzę na to nagranie potem, jak je zaczęłam montować i myślę, Boże, zawsze miałam taką ładną szczękę, taką zarysowaną, mocną, kościstą, a teraz ja patrzę na nagraniu, a ja mam coś takiego.
Czy to widać? <laughs> Boże, to widać!
No i tak zaczęła, zaczęła, zaczęła tak trochę się użalać nad sobą.
Tak miałam.
Ja mówię, dobra, muszę jej zrobić rosół, bo po prostu jest głodna. No, ale jak na kogoś, kto miesiąc temu rodził, to naprawdę jesteś w świetnej formie.
Idę po dziecko.
Dzidziuś potwierdził.
Patrzcie, jakie ładne, no. <laughs>
To może... Jak wam się podoba?
Ja myślę, że to idealnie pasuje.
Hmm.
<laughs>
Nie, ale z garnituru będzie topka, top. Dziękuję, kochanie.
A. Słuchaj, a weźmiesz jeszcze jedną paczkę? Pozwolicie, że ja tutaj nakarmię dzidziusia, bo po prostu nie da mi wysiedzieć.
Ja w tym czasie przyniosłem jakąś taką wielką paczkę i będę ją otwierał.
Tak, rób unboxing.
Co to jest?
No.
Tam jest sześć takich elementów. Nie wiem. Pachną jakąś wanilią. Wafelek, jak myślisz, co to jest? To mógłby być pies policyjny, a jakby się tam przekąski jakieś kryły. Okej. Świeczki.
Słuchajcie, to nie jest zwykła świeczka.
Pachną ładnie, zobacz.
Boże, przepięknie. To jest jakiś pumpkin spice latte?
Kawa, wanilia, coś takiego.
Słuchajcie, zamówiłam świeczki, które były w naprawdę rewelacyjnej cenie, bo ona taka jedna, pamiętam, że normalnie kosztowała chyba sto sześćdziesiąt złotych, a ja znalazłam na jakiejś tam innej stronce za sto złotych, także duża różnica.
Ciasteczka? Hmm.
I one nie są takie zwyczajne, jak myślicie, że zwykła świeczka po prostu się pali, ten knot się pali i tyle, i tam jest trochę ładny zapach.
Tu nie ma knota, to jest taka jedna długa deseczka włożona e, w, przez środek i jak, jak to się pali, to tak fajnie chyba trzeszczy.
Mhm. Tak, to trzeszczy jak ognisko. Ostatnio o tym mówiłam tacie i zamówiłam to jemu do Norwegii.
Czyli stąd nazwa Woodwick?
Tak.
Ile taka jedna kosztuje?
Właśnie sto sześćdziesiąt złotych, tylko że ja znalazłam za sto.
Czyli zarobiłaś sześćdziesiąt złotych razy sześć, trzysta sześćdziesiąt złotych zarobiłaś.
trzysta sześćdziesiąt złotych!
Jezu, jak ty pomnażasz kapitał.
Kobieca logika.
Bardzo ładne. Świetna robota.
Słuchajcie, jest dwudziesta druga, a ja jestem śpiąca. Ale to przez to, że po prostu moje noce są w większości nieprzespane. Także idziemy myć Nikodema i idziemy spać. A ja Wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!